Tak.
Trzeba znaleźć jakąś łopatę czy coś. O, gift box.
O, o, czajnik.
O, kettle.
Moja praca referencja. O mój Boże!
Co?
Goni mnie ptak, tak! Zamknij dobrze.
Zostaw mnie! Nie! Lecę!
<laughs> Wilger! Mam, mam. Mam coś.
Pomóżcie mi!
Otwieraj to, otwieraj to!
Wilger!
Otwieraj to!
Mam na sobie, mam na sobie raka.
Ty!
No Wilger, chodź.
O mój kurwa Boże, chłopie.
Widziałem, jak, widziałem, jak ten szybuje w pokoju.
Jesteś takim gamoniem.
Nie masz dowodu. <laughs>
Wilger wyskoczył i się zabił.
Co? Halo?
Do chaty. Biorę go na chatę.
Wiesz, wiesz. A. Kurczę, żebyś tylko mnie tak wziął.
Halo? Ktoś coś mówił?
Pere pe pe pe. Halo?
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 I Wilgera słyszę. Chodźcie, chodźcie szybko.
<laughs>
Chodź tu. Też słyszysz Wilgera? Też
Uuuu.
Czekaj, czekaj,
słyszysz Wilgera?
Ny...
halo, czekajcie. Co Wilger?
Halo?
Słyszysz Wilgera tutaj? Słyszycie tu Wilgera?
Nie.
Halo, ny...
Więc chyba się.
Nic nie mówi pajac.
Powiedz, powiedz Morbiusowi tak, nie?
La la la, jestem
Powiedz mu,
No, co mam powiedzieć?
Wilger, jestem głupi kamerki, la la la.
nie teraz... Y, zamknij mordę, Morbius.
No.
Y, coś, co Michał by wiedział.
Wilger powiedział, że...
Powiedz mu tak, czoło mnie boli.
Co? Czoło, czoło Wilgera boli. Michał, rozumiesz to?
Czoło go boli?
Teraz, teraz, teraz wierzysz, że słyszysz.
O!
O, jesteś!
O.
A, no bo umarłem, nie? Bo wyskoczyłem.
No.
Czemu, czemu ty dziuby do siebie gadałeś? Halo?
Ej, ja cię chyba dalej tylko na statku słyszę.
Serio?
Nie słyszę nic.
On jest głupi!
Słychać cię jak coś.
Mam zaśpiewać?
Halo, dziuby.
Halo.
O, słyszę cię teraz.
Dziuby.
Teraz cię słyszę.
Dziuby, czemu taki jesteś?
Dobra, idę sobie. Nie
No.
Pipiri, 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 pipiri.
Skrakowany letal, słyszę duchy.